Witajcie w kolejnym odcinku i coś mam, słuchajcie, coś mam, więc dzisiejszy odcinek jest totalnie sprecyzowany na tą moją nowość roślinną, o której marudziłam. To jeszcze nie jest to, to nie jest ta roślina, o której tak marzyłam, no bo jednak tamtej nie było, ale stwierdziłam, że jak jest ta odmiana, to sobie dokupię, więc żeby Wam tu nie ściemniać, powiem Wam, że tak, mam nową roślinę i w sumie bardzo się cieszę. I <clears throat> moment temu podlewałam część roślin. Pamiętacie, jak wspominaliście, że Homalomena, ta jedna z tych moich właśnie nowości, jest straszną pijaczką, to ona najbardziej teraz mi pokazuje, że tej wody już powinnam jej dawno dać i tak teraz wygląda, ale myślę, że ona za moment, no, do wieczora pewnie powstanie i będzie świetnie wyglądać, ale póki co no jest w oklepniętym stanie, tak to nazwijmy. No i tak przechodziłam sobie podlewając te rośliny i mówię, dobra, pokażę Wam zaraz tą, którą, najnowszą, którą nabyłam. Ale stwierdziłam, że ja w sumie tych roślin, gdzie sobie właśnie dokupiłam marantę, <laughs> zaraz Wam pokażę jaką dokładnie, mam już trochę w swojej kolekcji, bo one jednak mnie oczarowały. W sensie u mnie nie łapią przędziorka, dzięki odpukać w niemalowane, nie mają przędziora, więc to jest bardzo korzystne, bym powiedziała. <laughs> No cieszę się, że jednak wiecie, no nie trafia się to tak, nie przytrafia się to tak często, a wiem, że to bywa właśnie powód, dlaczego nie kupujecie tej rośliny. Na przykład u mnie była, chyba miałam już wtedy mniej więcej jakąś marantę, chyba trikolorkę i miałam kalateę, to raczej atakowały kalateę niż maranty. Ale to jest u mnie, ja nie mówię, że u wszystkich tak jest. Wiem, że niektórzy właśnie borykają się z tym problemem przędziorka, ogólnie on lubi atakować. Ja widzę to po moich anturiach, na przykład jednak przędzior u mnie bardziej woli anturia i nowe wychodzące liście często są takie pokropkowane, czyli nadgryzione właśnie, są takie jakby delikatne, wyssane kropki na liściu. Teraz akurat nie mam, jak wam tego pokazać, bo gdzieś miałam takiego liścia, pewnie jest ich tu wiele. Tak, myślę, że nawet na tym anturium tutaj dużym, którym je tu widać, takie właśnie, pokażę Wam to za moment, właśnie takie kropki mam. Zdarza się, ale odpukać właśnie tak jak wspominałam, w niemalowane maranta tego nie łapie, więc już Wam pokazuję tą roślinę, którą kupiłam. To nie jest dokładnie ten model, ale stwierdziłam, że muszę ją mieć, bo widać to? To nie jest lemon lime. Wydaje mi się, że to jest cat mustache chyba. To jakby połączenie lemon lime'a z trikolorką, no cudne jest. Nie wiem, czy to pod światło tak widać, ale fajnie wygląda. Ja Wam zaraz obrócę kamerę i zobaczymy sobie ją jeszcze raz. No i teraz one kiedyś były bardzo drogie, a teraz na ten moment kosztuje ona 5,99, więc uważam, że to jest całkiem spoko cena. Do tego jeszcze jej nie wypakowywałam, nie opryskiwałam i raczej nie będę chwilowo ich przesadzać, bo tak jak wspominałam, W którymś odcinku mróz na zewnątrz, pogoda nie jest <laughs> taka, żeby to sprzyjało właśnie takim zabiegom. Ziemia jest po prostu u mnie na balkonie zmrożona, to tak na kość bym nawet powiedziała i dlatego chwilowo nie chcę się za to brać. Może za tydzień coś zrobię, może za tydzień. Dobra, obkręcam kamerę i pokażę Wam ją, bo jak widzicie, udało mi się trafić naprawdę taki duży egzemplarz. A przy okazji zobaczymy sobie te, które już mam od jakiegoś czasu i które uważam, że całkiem nieźle u mnie rosną. Do tego tą poprzednią lemonkę, którą kupiłam, więc za moment będziemy wszystkie je tu oglądać, pokażę Wam, jak wyglądają i jak te maranty się rozwijają, co ja takiego robię, że mi rosną. Więc co, pokazuję Wam już z bliska, bo naprawdę to jest piękna roślina, ja tak uważam. Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że maranty są godne uwagi, czy raczej nie. Macie z nimi problemy, czy raczej nie, to możecie śmiało teraz pisać. A ja Wam będę mówić, jak ja się swoimi zajmuję. Wydaje mi się, że teraz dokładnie widać, jak ona wygląda. No cudowny ma te liście. Na początku nie byłam do niej przekonana, ale jako że nie jestem w stanie, nie udaje mi się póki co znaleźć tej Light Wings, no to wzięłam sobie tą. I to chyba jest Cat Mustache, tak jak wspominam, taką mam wrażenie, że to jest właśnie ta odmiana. I możecie mi teraz napisać, czy się mylę, czy nie. Tak mniej więcej wyglądają te liście. No i kurczę, nie wiem gdzie jeszcze gdzie ją postawię, bo jak widzicie, trochę tych roślin u mnie jest, ale myślę, że jakieś miejsce na pewno na nią się znajdzie. No fajna jest, bogata w te ilości sadzonek, które tu są. Są nowe wychodzące rurki, tu widać już jedną rozwijającą się, tu kolejną, do tego tu jest jeszcze jedna. No i cenowo 5,99, więc jest to roślina, którą spokojnie można zaryzykować. O, tu jest kolejny, już prawie rozwinięty. Fajny taki, przez to, że mamy dzisiaj wyjątkowo słoneczny dzień, wczoraj było pochmurno i bardzo zimno, to no tak się słońce przebija, że to nie do końca widać tak dokładnie odcień, ale no podoba mi się bardzo. I teraz pokażę Wam tą marankę, którą zakupiłam poprzednim razem i wydaje mi się, że to coś było w okolicach listopada. To też była taka mniej więcej, chyba nawet tańsza sadzonka, bo zapłaciłam za nią 3,99 i mam tu na myśli Lemon Lime'a. Ja robię akurat do tego Lemon Lime'a drugie podejście. Jeszcze jej nie przesadziłam. Chwycę sobie tylko tego Lemon Lime'a, tak żeby o nic tu nie zahaczyć. Dobra, mam. I to jest właśnie roślina, którą również kupiłam w listopadzie. W listopadzie ją kupiłam, to teraz możemy sobie porównać. Tak one się prezentują kolorystycznie. <laughs> Ciężko dziś będzie oddać naprawdę piękną tego koloru, bo jednak słońce prześwieca przez te... O, może teraz. No fajnie wygląda. Jak widzicie lub nie widzicie, ale Wam powiem szczerze, że jeszcze nie przesadziłam ani tego Lemon Lime. O, w ogóle widzę, że tu coś nowego wychodzi. Tu jest cała nowa sadzoneczka. Chyba jej nie było, jak ją zakupywałam. Widzicie? O, tutaj w tym miejscu. Dosłownie nowiutka, nowiuteńka sadzonka. Fajnie, bo to cieszy.
Nie przesadzałam jej od dnia zakupu. Jak widzicie, całkiem fajnie się trzyma. To jest torf, to jest na pewno torf, bo widać to po tej ziemi, że ona się tak mocno zbija i od brzegów bardzo odsusza, odciąga, jak przeschnie, a teraz jest naprawdę, no jest dosyć sucha. Chociaż tak półsucha bym powiedziała, że no ten torf jednak dużo szybciej... Aha, bo ja moment temu podlewałam. <laughs> Nie podlewałam ich przez ostatnie 10 dni, przynajmniej tego lemon lime'a i spójrzcie, on całkiem fajnie sobie poradził. No wiadomo, teraz są chłodniejsze dni, chłodniejsze dni w mieszkaniu, więc mój ten etap, na którym ja podlewam, jest tak co 10-11 dni, czasem co 12, jak zapomnę, czasem co 2 tygodnie, jak zapomnę, to właśnie mi się również zdarza tak rzadko dosyć podlewać. No ale mamy jednak zimę. Ja nie mam jakoś super gorąco w mieszkaniu, więc ta ziemia aż tak szybko mi nie przesycha, więc nawet się to całkiem sprawdza w większości roślin, przy większości roślin, no bo homalomena <laughs> widzieliście, no tutaj, o, cud miód malina jest teraz na etapie. Obraziłam się, bo mi nie podlałaś na czas. Jak można to zauważyć, większość roślin całkiem sobie nieźle radzi, natomiast właśnie homalomena troszeczkę mi tu strajkuje, ale to nic, to nic, dojdziemy do porozumienia, tu nie ma jakichś wielkich, bym powiedziała, tragedii w tym. Za moment sprawdzę, znaczy na wieczór sprawdzę, bo ja już ją podlałam i wydaje mi się, że ona ze mną <laughs> zbyt długo nie będzie, ale chciałam spróbować. No ja lubię próbować z różnymi roślinami. Okej, mamy tu jeszcze kolejną marantę i tą też przed chwilą podlewałam. I tu widzicie ta maranta, natomiast ma to do siebie, to jest kerchowana variegata, bardzo ładna odmiana, tylko również muszę tu uważać, bo jakiś kabel mi wisi. Aha, dobra, on tak sobie śmiesznie, ten kabel tu wisi, bez sensu w sumie, no ale dobra. Mam kerchowana variegata, za moment pokażę Wam je wszystkie trzy w zbliżeniu razem. Więc tak jak wspominałam, jak mi się przypomni, to nawet słuchajcie, w tym roku jeszcze nie nawoziłam, dobrze, że jest dopiero końcówka stycznia, ale tak, nie nawoziłam w tym roku jeszcze swoich roślin, więc może jakoś biohumus, może raz z biohumusem. Więc postaram się kolejne podlewanie po tym, bo i tak już dziś podlewam bez nawozów, dolać sobie trochę biohumusa i tak je podlać. Ta natomiast maranta kerchowana ma to do siebie, że ona, oj, ta doniczka jest taka, że widzicie, jak tu się przychyli, to z niej kapie woda. Nie lubię właśnie takich. Wolę osłonki, które są totalnie zamknięte, a tam oto taką podstawkę i ta podstawka jest zintegrowana z tą doniczką, nie da się tego odjąć, odłożyć. No i jak sobie przechylicie od czasu do czasu, to właśnie się taka historia dzieje, że wypływa mi woda dołem, więc postaram się teraz nie przechylać, bo nie chciałabym tu napaprać w domu. Wczoraj się napracowałam, nasprzątałam i nie chcę sobie dziś <laughs> bałaganić, będę z Wami szczera.
Tu jest taki martwy kawałek. Ona to bardzo często robi, naprawdę bardzo często zarzuca jakieś duże części, zasusza, ale ma ten plus, że na wiosnę zazwyczaj wychodzi bardzo dużo nowych, młodych przyrostów, nowych pędów wprost z podłoża. I to jest bardzo fajne przy tej roślinie, że ona jest trochę jak feniks z popiołów, potrafi się odrodzić na nowo i wypuszczać takie cudowne liście z wariegacją. Nie wiem, czy to widać. Ta wariegacja potrafi być mniejsza, większa. Te wszystkie rośliny, które tu w ogóle widzicie, jak jesteście nowi na kanale, to jest okno od strony południowej. Wpada tu słońce, ale <laughs> tylko zimą, bo jest na tyle właśnie nisko, że dosięga wtedy tych roślin. Oczywiście jeśli mamy na dworze dzień słoneczny, a ja mieszkam w takiej części, Jezus, jednak nachlapałam i mam tu mokro, no trudno. Ja mieszkam w takiej części, że bardzo często jest po prostu bardzo mgliście, pochmurno i nie zaszczyca nas to słońce tak często, jakbyśmy chcieli. Ale dziś naprawdę jest wspaniały dzień i teraz tak mniej więcej jest godzina 14 i macie okazję popodziwiać, jak to wygląda, jak wygląda ta półka, kiedy właśnie słońce świeci. No wiadomo, parapet jest najbardziej, najbardziej oświetlony, ale tu też jest trochę tego światła. Myślę, że rośliny właśnie z niego korzystają. I tak dlatego właśnie myślę, że te maranty tutaj fajnie mi się sprawdzają, dlatego dokupiłam sobie jeszcze jedną. No i poluję właśnie na Lightweight, jak mi się uda, to na pewno kupię i wtedy gdzieś tutaj na tej półce zagości, bo wydaje mi się, mam takie odczucie, że jednak ta odmiana Lightweight tego światła będzie potrzebowała więcej. Więc mam jeszcze jedną marantę, taką najbardziej tradycyjną, i jest to maranta tricolor. Już za moment Wam ją pokażę i to będzie pomieszczenie takie najciemniejsze. Psy mi szczekają, ktoś przyszedł do domu, więc dokończę tylko myśl, póki mi nie ucieka. To jest takie najciemniejsze pomieszczenie, w którym posiadam. Tak prezentują mniej więcej się wszystkie trzy maranty w jednym miejscu. Trochę psy będą nam przeszkadzać, bo one się właśnie uruchomiły. Syn wrócił do domu i wiecie, będą szaleć. Więc to jest tutaj tak ukryta po środku najnowsza. Tu mamy tego pięknego lemon lime'a, no i tą fajną, wielką kersiowanę, którą mam chyba od jakichś dwóch listków, więc tak one się obydwie prezentują. Uważam, że są no fajne. Czy to już jest mała kolekcja marant? Chyba tak, bo 4 to już jest dosyć sporo, zanim przejdziemy do tej ostatniej. Całkiem spoko się je ukorzenia właśnie tam na półeczce jest jedna i widzę, że również trzeba jej dolać wody. Ona się właśnie odłamała od tej sadzonki. No i spokojnie ona się fajnie pewnie ukorzeni, za jakiś czas puści mi korzonki. Może przyjrzyjmy się jej bliżej, chociaż nie wystraszcie się tego. Mi się właśnie zdarza czasem, że no jest tu jakaś woda. O, nawet pojawiające się korzonki O, tak słabo widać. O, tutaj może. I chyba jakaś w ogóle wychodząca nowa roślina. Tu takie widzicie białą część. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jakiś odrzut oczywiście z liści jest, ale ogólnie sadzoneczka powinna się przyjąć całkiem dobrze. No i tutaj mamy widok na te wszystkie trzy marantki. Fajnie wyglądają. Najnowsza. Nie byłam do niej przekonana, widziałam ją wcześniej wiele razy w sklepie, ale stwierdziłam, że nie, że uparłam się na tą Lightwains. A jak w końcu te się skończyły, to stwierdziłam, a czemu sobie tej nie wzięłaś? Przecież możesz spróbować, może połączysz tą z trikolorką, czy tą z trikolorką i utworzą fajną kompozycję, a może wszystkie trzy naraz, zanim dostaniesz się do tego modelu Lightwains. Więc mam teraz trzy i ostatnią właśnie już idziemy obejrzeć. Właśnie w tym miejscu mamy ostatnią roślinę. Jak widzicie, jest tak troszeczkę zakurzona gdzieniegdzie, znaczy te starsze liście są pokryte kurzem, więc trzeba by to opłukać. Ale tu jest ten taki problem, że ona jest właśnie na takim patyku i nie można tego osobno ściągnąć, trzeba cały patyk z roślinami zdjąć i to jest trochę problematyczne, nie przemyślałam tego do końca, chyba by mi się bardziej tutaj nadały haczyki. No ale dobra, pomijając ten temat, to jest maranta tricolor, taka chyba według mnie najbardziej tradycyjna. I okno od strony północnej, czyli tej najmniej oświetlonej. To jest w ogóle łazienka, jak widzicie, ona tutaj fajnie rośnie. Była połączona z lemon lime'em, ale ja Wam wspominałam któregoś razu, że no nie przyjęło się. To nie to, no po prostu nie przyjęło się. Mimo tego, że jest zima, no to proszę bardzo, fajne, ładne, nowe przyrosty i tutaj widać jej piękno właśnie na ten moment, kiedy ona rozwija te nowe witki liściowe, <laughs> rurki, jak fajnie potrafi wyglądać, jak ładnie się potrafi prezentować, jakie te kolory są takie intensywne, jeśli chodzi o ten róż i ta zieleń. No cudowna roślina, jak widzicie, łazienka jej jak najbardziej tu służy. Mamy również nowe listki, fajnie się zagęściła, jest duża, konkretna i myślę, że nie wiem, czy sobie po prostu tutaj jej nie zagęszczę właśnie jakąś drugą, albo po prostu zamiast mikansa dam inną marantę lub po prostu w to miejsce, tu w tą lukę nie zawieszę sobie, bo no świetnie tu wygląda. To w ogóle wszystkie rośliny <laughs> bardzo dobrze się mają, co widać po tej na przykład filodendronowej ogromnej kuli, która już pół okna zajęła i zastanawiam się, co z tym zrobić, bo to tak chyba nie może <laughs> wyglądać do końca. No ale temat był maranty, nowa roślina, no to tak wygląda najstarsza, którą mam w kolekcji. I tak, cztery rośliny, to myślę, że już można to nazwać kolekcją. Czy skusiłabym się na jakąś jeszcze marantę? No jak sami wiecie, tak. Ale raczej nie chciałabym zamawiać, tylko wolałabym po prostu gdzieś stacjonarnie upolować. W sumie to też taka fajna jest sprawa, jak możecie sobie iść i upolować jakąś roślinę, na którą długo czekaliśmy, zamiast, wiecie, czasem zamówić. Teraz w ogóle się nie da zamawiać, bo jest zbyt zimno. Przynajmniej dla mnie.
W sensie, no dla roślin, no obawiałabym się, że przyjdzie mi przemarznięta. Tak prezentują się wszystkie moje maranty, aż 4, więc całkiem sporo ich mam. Ale jak widzicie, u mnie one nie stwarzają problemów, rzadko kiedy łapią szkodniki. Jeśli chcę coś z nimi robić tak, żeby dodało ci im trochę blasku, to po prostu zabieram je pod prysznic i prysznicuję, żeby jednak trochę z tego kurzu opadły. Nie pryskam, nie opryskuję swoich roślin, nie robię im takiego delikatnej mgiełki prysznicowej. Jeśli już, to po prostu zabieram je pod prysznic raz na jakiś czas, żeby zebrać ten cały kurz na liściach. No i tak wygląda moja nowa kolekcja marant. W sumie mam sporo fiołków, mam sporo marant, mam sporo anturiów, hoi. W sumie tak, mam różne rośliny, ale lubię maranty. Lubię maranty przez to, jak właśnie rosną, jak się pokładają, że składają te liście na wieczór, że są takimi ciekawymi roślinami. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie znać, czy macie rośliny marantowate w swojej kolekcji, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!